Dziewczyna piękna, cudna, wielki świata skarb. Onieśmielała mnie.
I kochani, formacja Alpha Boys, czerwona sukienka w Polo T V, hej!
Puściła oczko, uśmiechnęła się.
W górę mocniej! Śmiało! <laughs>
Nie odpuszczę jej. Ja zakochałem się, bo ona
Ma piękną czerwoną sukienkę.
Ja nie chcę żadnej więcej.
Także kochani, śledzimy losy formacji Alpha Boys. Niedługo kolejne nowości, hej! A tymczasem w Wipo formacja Alpha Boys i czerwona sukienka. Śmiało! <laughs> O, jaki piękny Elvisek, hej! O, jaki ładny, hej! I Łukaszkowy jest, hej, kochani! O, jest! Parszywa morda Łukaszkowy, hej! Ten, co nie umie grać na akordeonie. <laughs> O, jaki piękny Elvisek, hej! <laughs>
Ciepłych dłoni, wielkich w oczach blask. Onieśmielała mnie.
Śmiało!
Szukałem właśnie jej. Chciałbym głaskać, tulić cały
Można oddawać es em esy na Alpha Boys. Także kochani, głosujemy! Śmiało! Nie krępujemy się, tylko głosujemy! <laughs> Wipo i Polo T V, formacja Alpha Boys.